Cześć, z tej strony Mike, Underground Picks, podziemne typy. Dziś kwestia taka poradnikowa dla Was, taka wskazówka, być może komuś się przyda, jeżeli chce szybko i skutecznie obracać bonusy u bukmacherów. No bo w zasadzie często mnie też o to pytacie na priv, no i nie każdy wie w zasadzie, na czym to polega, a nie jest to jakiś temat bardzo złożony, więc jeżeli komuś tutaj w tej kwestii pomogę lub dam podpowiedź, no to będzie win-win, każdy z tego <laughs> wygra. Zapewne, jak wiecie, rejestrując się u każdego nowego bukmachera lub po prostu zakładając nowe konto na kogoś innego, no to mamy możliwość skorzystania z bonusu od booka. Wiem, że są jednostki, które po prostu nie chcą bawić się w te bonusy, no bo nie chcą obracać i czuć jakiegoś zobowiązanie do bukmachera, ale zdecydowanie większość te bonusy bierze. No ja myślę, że też oczywiście warto, tym bardziej jeżeli po tym filmie poczujecie, że tutaj można to w łatwy sposób tutaj taki bonus sam obrócić, mieć już szybko do wypłaty. No w zasadzie w bonusach no to mamy takie na trzy takie szkieletowe rodzaje na start, a mianowicie bonus powitalny, czyli dostajemy po prostu, wpłacamy stówę, dostajemy drugą stówę. No są limity i większe, nawet można i u niektórych booków dostać i 1000 i 2000, ale to już nie będę tutaj każdego bonusu, każdego booka omawiał, bo to nie tędy droga. Mamy tak zwane freebety, czyli po prostu postawimy za darmo, jeżeli nie wejdzie, no to znaczy freebet, po prostu mamy zakład za darmo za jakąś kwotę, tak? Zazwyczaj są to mniejsze kwoty, tam kilkadziesiąt złotych. I jeszcze jest taki bonus, tak zwany cashback, czyli na przykład w Betclicu jest cashback do 500 zł, jeden z większych na rynku, gdzie jeżeli uwalimy te 500 zł, no to mamy zwrot tej stawki. Tak, to są takie trzy moim zdaniem najpopularniejsze bonusy na start. Oczywiście tych bonusów jest jeszcze masę więcej takich dopaleń, plus do AKO jest dużych bonusów lub jakiś na dane zdarzenie, które wchodzi, ale głównie nam chodzi o te takie standardowe na sam początek, gdzie zakładamy konto, wpłacamy coś, dostajemy jakieś tam dopalenie, tak, na dobrą przygodę z bookiem. Bonusy to po prostu też ciekawa, ciekawa sprawa, bo w świecie jakby bukmacherki, no Polacy, nie chcę tutaj jakby krytykować naszej jakby cechy narodowej typu Polacy cebulacy, ale Coś w tym po prostu jest, bo jest jakaś pewna grupa bukmacherów, którzy na przykład nie chcą współpracować z Polakami, a częstym powodem takiej decyzji jest właśnie nadużycie w obracaniu bonusami, tak? Wiem, że kiedyś Ladbrokes, jak był chyba na polskim rynku, jeżeli się nie mylę, chyba że pomyliłem bukmachera, to zawsze ktoś mnie może poprawić, ale wydaje mi się, że tak, Ladbrokes to jest ogólnie book angielski, który jest popularny w UK. No to właśnie przyblokował Polaków, bo masowo nadużywali bonusów, czyli wiecie o co chodzi, multikonta, obracamy ten bonus i wypłacamy. No jeżeli wy nie wiecie, jak tutaj najprościej obrócić ten bonus, no to ja Wam zaraz tutaj po prostu powiem. Warto tutaj takie zagadnienie poznać typu Surebet. Ja nie będę go dzisiaj omawiał szczegółowo, bo temat jest dość fajnie złożony. Myślę, że zostawię sobie to kiedyś na jakiś inny film, żeby też te tematy za szybko się nie wyczerpały, a no w sumie i tak mamy ich jeszcze sporo, ale odnośnie surebetów jest strona, którą zawsze gorąco rekomenduję dla tych, co chcą się dużo nauczyć. No to właśnie strona surebety.pl, tam macie super to opisane matematycznie, podane przykłady, ale my po prostu do takiej genezy mocnej, rozbudowanych surebetów wrócimy, a teraz mianowicie, co to jest surebet ogólnikowo? No to jest taki w zasadzie sposób gry, gdzie stawiając na dane zdarzenie, na przykład mamy w tenisie dwudrogowo, u jednego bukmachera znajdujemy kurs wyższy na gospodarza i u drugiego, czyli na przykład jeżeli będziemy mieli dwa te zdarzenia i postawimy w jedną i w drugą stronę, no to zawsze wyjdzie nam jakiś ten procent zysku. Nie jest to po prostu, nie są to duże procenty, bo zazwyczaj one się wahają 1%, 3%, no jakieś powiedzmy już surebet typu w okolicach 6-7%, no to już jest super. Czasem może gdzieś i się da znaleźć wyższy, chociaż w obecnej tej technologii, kiedy wśród bukmacherów jest taki przepływ informacji, ciężko coś takiego samemu znaleźć, dlatego jest dużo wyszukiwarek surebetów, one są zazwyczaj płatne. No to też temat na jakby na głębszą analizę. Dalej taki przykład takich wyszukiwarek. Ogólnie to był system bardzo, bardzo popularny jeszcze wcześniej, jeżeli świat nie był tak w dobie internetu, gdzie buki nie mieli takiego szybkiego przepływu informacji i współpracy, więc mogliśmy zagrać sobie u jednego buka na gospodarza, u drugiego na gościa, postawić jakąś kwotę, no kwotę wyższą, bo w surebetach, żeby tutaj poczuć te kilka procent, gdzie tam urwiemy, no to muszą być to stawki zdecydowanie wyższe, no, od kilku kilku tysięcy złotych wzwyż, tak? No to też jest temat dość dobry do, nie wiem, do handlu, do tradingu tymi kursami na przykład na Betfair. Tylko, no jak widzicie, tych tematów tutaj się mnoży, które można było omawiać, a mi chodzi tylko o wyjaśnienie takie najprostsze, tak, na czym polega Surebety. Zresztą zaraz Wam pokażę taką tabelkę, którą też wziąłem właśnie sobie z serwisu surebety.pl, bo ona idealnie oddaje to, jak można właśnie złapać taką okazję. Do obracania, wiecie, gdyby na tym po prostu w tym momencie grać jak za duże stawki, no to trzeba tutaj raczej zaopatrzyć się w tą wyszukiwarkę surebetów i dobrze znać buka, jakie on ma limity, jakie możliwości i nie wyłapać tutaj bana za nieuczciwe granie, ale to też do tego zaraz wrócę. A mianowicie, jeżeli chodzi o tą tabelkę, o której mówiłem, no to zobaczmy, tak jak tutaj ona pokazuje, takie założenie. Wyobrażamy sobie, że wpłacamy do bukmachera stówę. Po dodaniu bonusu mamy już 200 na koncie, tak? I mamy mecz tenisa, gdzie właśnie u jednego buka jest wystawiony kurs 1,40 do 2,70, u drugiego buka 1,60 do 2,30, czyli są jakieś wahania kursowe. Tutaj mamy obliczone, jaki to jest ten stopień procenta. Widzicie, nawet to jest to prawie pół procenta, tak? Tyle możemy zyskać, jeżeli byśmy normalnie tak postawili w dwie strony. No i to jest w zasadzie taki nasz czysty zysk, pod warunkiem, że nie mamy żadnych podatków, no wiecie, o co mi chodzi. Ale co daje nam jeszcze tutaj obrót z jakimś bonusem? Jeżeli postawimy bukmachera 1, kurs 2,70 za 200 zł, tak, a de facto stówę dostajemy od buka, czyli stawiamy za 100, no ale okej, łącznie mamy za 200, potencjalna wygrana wynosi 540 zł, a u bukmachera drugiego po kursie 1,60, czyli wyliczamy sobie tyle, żeby nam ta kwota się pokazała za 1,60, zagramy wliczoną w kwotę 337,5, też mamy 540 zł, czyli w obu przypadkach wygrywamy, tak? Jest duża szansa, że u buka pierwszego zostanie 0 zł, natomiast u buka drugiego będzie 540 gotowe do wypłaty. Przegrywając wszystko buka pierwszego, bonus nie musi już być obracany, bo nie ma czego obracać. Jeżeli się nie uda przegrać, to można w następnym surebecie się uda, a obrót będzie na 200 zł. O co tutaj chodzi? Żeby wyprowadzić po prostu ten bonus po drugiej stronie. Czyli najprostsza kalkulacja, wkład własny 337,5 plus 100 zł, mamy 447,5, 100 zł to nie są nasze pieniądze, tylko to jest bonus dodany. Zysk w obu przypadkach 540 zł minus 447,5, 2,5 złotego wyprowadzamy, tak? Oczywiście to jest przykład tylko na bonusie o 100 zł, a te bonusy potrafią być znacznie wyższe i te kwoty, które można wyprowadzić, też są znacznie wyższe, więc jeżeli są wśród Was zwolennicy właśnie takiego grania i zbierania bonusów u buków, no to tą metodę można zastosować. Jest ona dość prosta, klarowna, myślę, że każdy się połapie. Coś takiego można znaleźć sobie, nie wiem, na zwykłym odsportalu, jakieś różnice kursowe. Jeżeli są grubsze kwoty, no to przeczytajcie dobrze tam regulamin buka potem, żeby się nie okazało, że coś jest nie tak, bo jakie tutaj jest ryzyko? Wszystko wygląda ładnie, fajnie, ale zawsze możemy ryzykować bana, bo przede wszystkim jeżeli Bóg widzi, że my gramy jakieś wartości 3, 3, 7,5 czy jeszcze jakieś wyższe po przecinku, no to już ma domniemanie, że my tutaj coś kombinujemy, żeby właśnie postawić taki surebet. Jeżeli dobrze nam się przyjrzą, no to może być tak, że Bóg stwierdzi, że gramy właśnie systemem, który jest dla nich niedozwolony i dać nam po prostu bana, zablokować konto. Wspominałem, że przepływy informacji są teraz bardzo szybkie, więc trzeba to robić z głową i rozsądnie. Najlepiej sobie takie zaokrąglić tą kwotę, tak, różnice będą niewielkie, a my i tak będziemy na swoje. Metoda też starsza, ja tu Ameryki prochu nie odkrywam, prochu nie wymyślam. Czasami zdarzało mi się coś takiego robić, ale nie jest jakby to największy core, bo mówię, dla graczy, którzy tylko chcą, powiedzmy, nawet na multikontach potworzonych na znajomych, rodzinie, brać te bonusy, ok, mam już tyle w kieszeni, wypłacam, wszystko gra, bo jak już gracie na jednym buku dłużej, no to wypłaty macie aktywne cały czas, u innego, no żeby poobracać, to trzeba trochę tego porobić, no bo warunki obrotu są różne, na przykład weźmy taki kurs, bukmacher wymaga, że po kursie tam 1,4 musimy co najmniej 6 razy obrócić. Każdy ma swój oddzielny regulamin, tak? No, w obu przypadku tutaj jesteśmy jakby win-win, tak? Powiedzmy, ale najlepiej nam się opłaca, jeżeli w tym drugim buku wyprowadzamy i mamy już czysty cash dla siebie. Da się tak robić, no możecie z chęcią poeksperymentować. No i uważam, że to po prostu tyle. Ciężko tutaj się więcej rozwodzić nad tą możliwością. Jeżeli tak robicie, macie jakieś swoje doświadczenie albo robicie podobnie, może ja też czegoś nie wiem, no to polecam, dajcie nam znać w komentarzu, z chęcią tam podyskutujemy i zobaczymy, jakie macie doświadczenia. Co Wam jeszcze mogę tutaj pokazać odnośnie promocji bonusów. No, na tym przykładzie ostatniego booka, który Wam tutaj polecałem, który otworzył się na polski gracz, mamy, widzicie tutaj 500 zł bonus powitalny, co daje nam drugie 500. No to już mamy tutaj kaliber większy, tak, żeby wyprowadzić to u drugiego booka. To jakieś bonusy tygodniowe, nielimitowane, darmowy zakład, cashback. Masa, masa tego jest akurat u tego bukmachera. Wczoraj rzucałem Wam promocję na DFB Pokal, czyli Puchar Niemiec, darmowy zakład tenisowy. Ja Wam podlinkuję bonusy nasze jakby partnerskie tutaj w filmie. Jak będziecie chcieli, opiszę Wam gdzie, co i jak, jaki jest bonus, możecie z tego skorzystać. Oczywiście nasze partnerskie bonusy, no bo nie ma tutaj co ukrywać, jeżeli skorzystacie z naszego jakby linku, no to my też dostajemy jakiś tutaj bonus za to, że polecamy Was, tak? Ale w zamian w sumie możemy Wam dać dostęp do grupy VIP na miesiąc, żebyście pograli w nasze typy, a naprawdę ostatnio w czas kwarantanny idzie bardzo, bardzo dobrze, o czym możecie tam przekonać się na Telegramie. No i po prostu na tych typach, co wstawiałem, samemu przejrzeć historię, więc jak najbardziej zachęcam do eksperymentów. Kto nie eksperymentuje, nie odkrywa nowego, no to nie będzie poszerzał swojej wiedzy, <laughs> więc to jest zawsze też metodą prób i błędów własnych. Chodzi o to, żeby właśnie portfel się zgadzał, hejs się zgadzał, o tak kolokwialnie mogę to ująć. Więc po prostu próbujcie, dajcie znać, jakie efekty. Jak ktoś ma pytania, to proszę. Jak będę znał odpowiedź, czy tam wskazówkę, no to z chęcią Wam jej udzielę. No i cóż mi zostaje? Zapraszam na nasze media darmowe. Telegram, Facebook, Facebook grupa. Niedługo pojawi się, myślę, że Instagram, gdzie tam planuję wrzucać kupony dla tych takich bardziej leniwych i żeby było to po prostu w jednym miejscu. Kupony głównie nasze, ale może niektórych graczy, bo też zdarzają się perełki, więc to będzie takie dopełnienie tego, co jest w tym momencie. Jeżeli chcecie czegoś więcej, no to zauważam, że śmieszną cenę 50 zł możecie tutaj dołączyć do grupy płatnej. Ona różni się tym, że jest tego po prostu wszystkiego więcej. No w sumie zdecydowanie więcej. Teraz głównie działają typy z grupy Research, czyli wyszukiwane po sieci, ale grupa VIP powoli, powoli będzie wracać, a z pełną parą Jak ruszy Holandia, czyli sierpień, początek sierpnia, a tak już na pełnych obrotach będzie to wrzesień. No więc tą cenę promocyjną na pewno macie do końca sierpnia, no bo nie ma tutaj jeszcze Holandii, ale jak Holandia ruszy, to będziemy na pełnych, pełnych obrotach, bo no, za te typy holenderskie, jak wiecie, odpowiadam ja i no jakby w zasadzie nad tym ten kanał trochę się rozszerza. I to tyle. Tak jak mówiłem, dajcie lajka, dajcie komentarz, to dla nas znak, że komuś tam pomagamy i jest wszystko jakby obopólnie spoko. Dzięki, to tyle. Zieloności, wysokich wygranych życzę.